Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Sztuczna inteligencja wkracza w nasz świat w niesamowitym tempie. Z jednej strony mamy teoretyków spiskowych, którzy wieszczą olbrzymią katastrofę Armagedon związany ze sztuczną inteligencją, z robotyką. Z drugiej strony twórców, wizjonerów, którzy pokazują nam, w jaki sposób możemy już w tej chwili wykorzystać bezpiecznie tą sztuczną inteligencję, jak możemy ją zaimplementować w życiu codziennym, jak możemy zaimplementować ją w naszych firmach. Ale ja dziś skupię się przede wszystkim na tym, w jaki sposób możemy zaimplementować ją w przypadku rynku krypto, oczywiście w rynku finansowym, takim jak Forex, złoto, jakiekolwiek inne. I tak naprawdę dziś chciałbym pokazać Wam OpenAI, który pozwala nam zbudować spersonalizowaną wersję czata GPT, takiego naszego asystenta, który będzie odpowiedzialny za coś, co wymyślimy mu bezpośrednio, co będziemy chcieli wdrożyć jako właśnie takiego asystenta bez linijki kodu. Nie musimy tutaj być absolutnie żadnymi twórcami, żadnymi programistami, którzy będą wiedzieć, jak takiego czata uruchomić. Oczywiście kluczowym elementem każdego asystenta, jeżeli chodzi o OpenAI, o tą najprostszą wersję tworzenia takiego asystenta, jest odpowiedni prompt, który pokieruje takiego naszego asystenta w odpowiednią stronę, ponieważ pamiętajmy, że sztuczna inteligencja musi być ukierunkowana. Ukierunkowana, to my musimy ją ukierunkować, to my musimy ją zaprogramować, nauczyć to, w którą stronę ma iść. I tak naprawdę to my nadajemy jej rolę. Podpinamy różnego rodzaju narzędzia, nawet zewnętrzne API. Tutaj mamy olbrzymie możliwości, natomiast OpenAI daje możliwość tworzenia takich asystentów każdemu, oczywiście pod warunkiem, że masz wykupioną tą podstawową wersję jakby subskrypcji, która w tej chwili wynosi około tam $30 miesięcznie i w ramach tego możesz tworzyć sobie właśnie takich asystentów. Dziś będziemy tworzyć asystenta, który ma mieć rolę tak zwanego neutralnego analityka on-chain. Będzie to analityk, który będzie eksplorował rynek krypto i pokazywał nam to, w jaki sposób wygląda rynek krypto, będzie nam rysować wykresy, no i będziemy mogli analizować różnego rodzaju kryptowaluty, które będziemy chcieli. Możemy to zrobić dwutorowo. Pierwsza rzecz to stworzyć odpowiedni prompt, w którym będzie nasz analityk i ten opis, ten prompt będzie nadawać właśnie rolę naszemu asystentowi. Możemy dodatkowo skonfigurować odpowiednio takiego asystenta, wgrać mu odpowiednie pliki, wiedzę, dzięki którym będzie jakby mógł analizować konkretny przedział tego, co chcemy mu dać jakby do analizowania. Zacznijmy może od pierwszej opcji, czyli tej najbardziej Otwartej, w której to my, nadając konkretny, odpowiedni prompt, jesteśmy w stanie takiego asystenta utworzyć. W tym przypadku, tworząc asystenta, który będzie analizować rynek krypto, dawać pełną analizę techniczną, fundamenty on-chain, czynniki makroekonomiczne, czynniki środowiskowe, społeczne, regulacje i polityka, czyli tymi elementami będzie się sugerować przy analizie konkretnych kryptowalut. Możemy tutaj analizować kryptowaluty z pierwszej dziesiątki, ale również możemy też analizować różnego rodzaju memecoiny, które się pojawiają chociażby na sieci Solana. Jak wygląda prompt? Ja Wam pokażę w tej chwili taki prosty prompt, który będzie zresztą dostępny na grupie Zdefiniowani. Link do tej grupy znajdziecie bezpośrednio w opisie. A więc mamy prompt, w którym nadajemy rolę naszemu asystentowi. Jesteś Crypto Insight Pro. Bezstronny, rygorystyczny analityk rynku kryptowalut. Twoim celem jest dostarczenie użytkownikom wielowymiarowych, zwięzłych i czytelnych analiz łączących analizę techniczną, fundamenty on-chain, czynniki makroekonomiczne, ESG, środowiska zużycia energii, sieci, miks energetyczny, inicjatywy green mining, społeczne i rynkowe nastroje, sentymenty na Twitterze i to jest szczególnie ważne w przypadku memecoinów. Tutaj ten element, pamiętajcie, Twittera jest tym, czym decyduje tak naprawdę o tym, czy dany token idzie do góry, czy też nie. Dominację stablecoinów, funding rate na futures open interest, regulacje i polityka. I to są też kolejne elementy, które w tej chwili tak naprawdę mocno widzimy, jak przekładają się w szczególności na chociażby też i memecoiny, regulacje, nie regulacje, przepraszam, tylko chociażby wybór na prezydenta Donalda Trumpa. Dane wejściowe mamy tutaj tak naprawdę wszystkie te metryki, które są podane i mogą być pobierane bezpośrednio przez API. Takie API darmowe również możemy sobie pobrać bezpośrednio z CoinGecko. No i to API bezpośrednio będziemy jakby przekazywać naszemu asystentowi, aby pobierał bezpośrednio dane z CoinGecko i rysował m.in. wykresy takich kryptowalut, oczywiście z danego wybranego okresu. Ta akurat konfiguracja, która Wam pokazuję, z jednej strony wymaga, tak jak mówię, odpowiedniego promptu, ale jeżeli ten prompt będziemy mieć przygotowany, to nie mamy tutaj większych problemów z konfiguracją. W tym momencie, kiedy podam ten prompt, ChatGPT zada mi kilka pytań, wygenerujemy też ikonę, nazwy dla tego asystenta, no i automatycznie po tym będzie on już mógł działać, będziemy mogli wgrać dodatkowo pewne elementy, tak zwane action, które będą właśnie również działać z tym asystentem. No i takim właśnie tym elementem action, który dogramy, będzie chociażby API, darmowe API od CoinGecko. Tak więc wysyłamy sobie w tej chwili ten prompt. ChatGPT analizuje go, no i zaraz otrzymamy informację zwrotną, w której będziemy musieli podać konkretne informacje.
Otrzymaliśmy odpowiedź bezpośrednio, w której to ChatGPT proponuje nazwę dla takiego agenta Crypto Insight Pro. Jeśli chcesz ją zatwierdzić, czy wolisz inną. Wpiszmy sobie crypto, na przykład master. Master. No niech będzie Crypto Master. Za chwileczkę stworzymy obraz, ikonę awatara, który będzie propozycją. Oczywiście z tego asystenta będzie mógł każdy skorzystać. Link do asystenta znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Oczywiście możecie stworzyć własnego. Zostawmy sobie tą ikonę. Może być. I w tej chwili tak naprawdę przejdźmy do podglądu z boku i wypróbuj CryptoMaster w działaniu. Jeśli będziesz chciał coś zmienić lub udoskonalić, po prostu daj znać, jestem gotowy do dalszych poprawek. No i w tej chwili przechodzimy, słuchajcie, do zakładki Configure i jak widzimy, mamy tutaj wypełnione te wszystkie elementy, które powinny być wypełnione, gdybyśmy chcieli to robić samodzielnie. Oczywiście mamy tutaj te informacje podane już automatycznie, możemy coś dodać, nie ma najmniejszego problemu. Dodatkowo knowledge, czyli wiedza, którą możemy również zaimplementować bezpośrednio dla naszego asystenta, jak również ten action i tutaj wpisujemy sobie API, które będzie tym API CoinGecko, które będziemy stosować. Never import from URL. Dobra, i mamy w tej chwili zapisane sobie to API i w tym momencie jedyne, co robimy, dajemy create, dajemy na GP Store, public action required valid policy, click update, OK. OK, trzeba było dodać jeszcze cannot be multiplay action. Coś mam błąd. Słuchajcie, za chwileczkę do Was wracam, przepraszam. No i dobra, słuchajcie, trzeba było dodać politykę prywatności w ustawieniach. Ona została już dodana, ja już zrobiłem ją poza kamerą. No i mamy gotowego CryptoMastera, którym możemy w tej chwili tak naprawdę analizować, co tylko chcemy. Możemy sobie poprosić czata GPT, naszego CryptoMastera, aby narysuj wykres ceny BTC z ostatnich 30 dni. No i czekamy w tej chwili na wygenerowanie wykresu ceny bezpośrednio dla Bitcoina.
Wykres ceny Bitcoina z ostatnich 30 dni. Mamy aktualną cenę, jeżeli chodzi o Bitcoin. Analiza trendu obecna 28 kwietnia 94 733, najniższa cena z ostatnich 30 dni, najwyższa cena 94 733, zmiana procentowa w ciągu 30 dni 10%, w ciągu ostatniego kluczowe dane, kapitalizacja, poziomy <coughs> invalidation. Jeżeli cena spadnie poniżej poziomu 83, może to wskazywać na odwrócenie obecnego trendu wzrostowego i sygnalizować potencjalne dalsze spadki. W ciągu ostatnich 30 dni cena bitcoina wzrosła o 10,8% osiągając 28 kwietnia wartość 94 733 tysiące. Trend wzrostowy utrzymuje się, jednak spadek poniżej 83 może sugerować zmianę kierunku. Jakie są szanse na korektę w obecnej sytuacji? No i sprawdzimy a propos tego, jak to wygląda. Oczywiście takiego agenta możecie, takiego asystenta możecie udostępnić waszym znajomym, rodzinie i tak naprawdę ten asystent będzie konkretnie działać tylko i wyłącznie w obszarze rynku kryptowalut. Nie będziecie mogli z nim rozmawiać na temat zdrowia, wycieczek czy czegokolwiek innego. On jest w tej chwili jakby tutaj konkretnie nastawiony, ukierunkowany na rynek krypto. Czynniki wskazujące na możliwą korektę, techniczne sygnały ostrzegawcze, przegrzanie rynku, wskaźnik RSI znajdują się w strefie wykupienia, sugerując potencjalne osłabienie momentu wzrostowego, formację odwrócenia trendu, obserwuje się formację podwójnego szczytu oraz możliwe fałszywe wybicia powyżej linii trendu spadkowego, co może sygnalizować nadchodzącą korektę. Mamy te wszystkie informacje, mamy też poziomy wsparcia i oporu 95 tysięcy, czyli to jest ten opór przed osiągnięciem 100 tysięcy. Jeżeli zostanie przebity, no to idziemy już powyżej oczywiście 100 tysięcy. Jeżeli zejdzie poniżej poziomu wsparcia 88 tysięcy, no to mamy te kolejne potencjalne poziomy 83, 81 i 76, historyczne wsparcie z początku kwietnia 2025 roku. Tak więc mamy tutaj bardzo dużo informacji. Dodatkowo możemy też jakby prosić o różnego rodzaju inne rzeczy, które będą jakby nam wskazywać konkretne rzeczy, których chcemy się dowiedzieć. Tak więc taki agent czy też inny możecie sobie stworzyć indywidualnie w oparciu o to, co mamy w tej chwili dostępne na ChatGPT. Oczywiście poza agentem, którego tworzycie w kierunku kryptowalut, możecie tworzyć najróżniejszych agentów. Ja ostatnio tworzyłem agenta, który na podstawie zdjęć które wprowadzamy bezpośrednio do czata GPT, do tego agenta, jest w stanie na przykład policzyć kalorie danego produktu i może nam ułożyć plan diety, które wymagamy my, w zależności od tego, jaki jest nasz wskaźnik BMI i tak dalej, i tak dalej. Tak więc możliwości jest wiele. Ja przede wszystkim wykorzystuję je w kierunku rynków finansowych, w kierunku kryptowalut i te elementy mają nam pomagać. W przyszłości oczywiście autonomiczni agenci, chociażby takich jak Manus czy inni, którzy w tej chwili najprawdopodobniej już niedługo będą mogli działać w tle naszego komputera, no i działać bezpośrednio na naszych przeglądarkach. W tej chwili, jeżeli chodzi o tych autonomicznych, takich nazwy agentów, problem jest z tym, że przeglądając dane strony internetowe, nałapując się, powiedzmy, wchodząc bezpośrednio na jakieś bramki typu captcha i tak dalej, nie są w stanie tego przejść, no i musimy zrobić to ręcznie. Czasem niestety i to nie pomaga. Tak więc w przyszłości najbliższej, myślę już, jeżeli ci agenci będą w stanie obsługiwać nasze działania bezpośrednio z poziomu naszej przeglądarki, no to tutaj te elementy zostaną już jakby rozwiązane. Tak więc słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o takiego czata GPT. Możemy robić najróżniejsze rzeczy. Tu jest akurat pokazana najprostsza forma takiego promptu i takiego asystenta, natomiast Wy możecie dodawać tą wiedzę tak naprawdę dla takiego agenta, no i doprecyzować jego działania w określonym obszarze, nawet kilku kryptowalut. Możecie nawet, nie wiem, analizować sobie jedną kryptowalutę i robić to szczegółowo, dodając mu właśnie odpowiednie API i odpowiednią bazę wiedzy, którą możecie również też aktualizować. Tak więc możliwości jest wiele. Ja w tej chwili bardzo mocno edukuję się w zakresie sztucznej inteligencji, również też i różnego rodzaju automatyzacji dla firm, tak więc jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię do kontaktu. Już w najbliższym czasie też będzie sporo wiedzy na ten temat, ponieważ moim zdaniem, ale oczywiście jest to moje zdanie, edukacja w tym zakresie bardzo pomoże nam chociażby w takiej codziennej pracy, jeżeli chodzi o takie działania stricte związane właśnie z rynkiem finansowym, analizowanie tego rynku, podejmowanie odpowiednich decyzji. A pamiętajcie, nie wszyscy mamy czas na to, żeby siedzieć, śledzić dane dotyczące rynku, a wszystko to możemy tak naprawdę mieć za pomocą takiego asystenta AI, chociażby nadawać mu tak zwane taski, których to każdego dnia o konkretnej godzinie będzie nam sprawdzał sytuację na rynku kryptowalut, no i przesyłał nam te informacje bezpośrednio po to, żebyśmy mogli się z nimi zapoznać i na jej podstawie podejmować jakieś decyzje. Tak więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.